Witam, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was do pierwszego spojrzenia na grę Brick Force, która aktualnie jest w closed becie, mm, do której dostać się jest dość trudno, bo są wielkie problemy. Nie wiem, czemu firma wydająca Brick Force e, ma wielkie, wielkie problemy naprawdę, żeby uruchomić tą betę, ale mam nadzieję, że ci, co chcą, niedługo się dostaną. W każdym razie mam nadzieję, że ten materiał też jakoś Was może zachęci albo zniechęci do nawet próbowania e, dostania się do tej gry. Więc zalogujmy się, ja wybieram język angielski, oczywiście można wybrać język polski, co mnie zaskoczyło, szczerze powiedziawszy, bo nie często się spotyka, żeby w takich grach też był jakiś tam język polski od razu już na starcie. E, ale jest to, jest to bardzo miła odmiana moim zdaniem i jak widzicie, tak wygląda właśnie ekran samej gry. E, mamy tutaj, o widzicie, jest nawet gra Polaków jakiś, room is full, unable to, unable to join. E, dobrze, zaczniemy w takim razie najpierw od interfejsu jak, jako takiego. Mm, Nie wygląda on może jakoś super czytelnie, moim zdaniem w języku polskim wygląda on troszeczkę jednak jeszcze <laughs> gorzej, bo tutaj czasami się nachodzą na siebie napisy i tak dalej, więc dlatego na razie gram na, e, na języku angielskim. E, W każdym razie, mm, mamy tutaj swoje przedmioty, to jest nasz ekwipunek. Em, Tutaj wybieramy, czy chcemy zobaczyć jakieś tam ubranka, akcesoria, postaci, na razie nie ma, specjalne itemy i tak dalej, akcesoria. O, tego na przykład nie wiedziałem, że mogę sobie to wszystko wrzucić. E, Dobrze, no to tam nieważne, na razie, na razie tego nie będę używał. E, w każdym razie tutaj mamy bronię, to jest nasza podstawowa broń, ja już sobie kupiłem nową. E, I teraz przechodzimy do samego sklepu. Jak widzicie, niestety ta gra oferuje, tak jak większość gier, e, strzelanek, takich F P S-ów, mm, wykupienie broni na jakiś tam okres czasu, ale zadziwiające jest to, że bronie są naprawdę tanie i naprawdę opłaca się je kupować, szczególnie moim zdaniem, jeżeli ktoś nie jest pewien, czy będzie grał długo w tą grę. Warto sobie wykupić na jeden dzień, bo można odrobić tą ilość pieniędzy w przeciągu bodajże dwóch gier, trzech gier, coś takiego. Ja moją broń kupiłem, jak miałem tam sto tysięcy czterysta, a raptem zagrałem dwie gry, już mam sto tysięcy siedemset trzydzieści, a zapłaciłem za nią, żeby was nie skłamać, zaraz wam powiem, tysiąc trzysta kasy. Także naprawdę bronie są tanie, e, można sobie to wszystko kupić na jeden dzień nawet, żeby wypróbować, żeby się jakoś pobawić, żeby mieć tę postać bardziej zaawansowaną. Oczywiście mamy tutaj do wyboru różne ubrania, akcesoria i takie duperele, które, które pomagają nam, dają jakieś tam nam boosty i tak dalej, i tak dalej. Na pewno opłaca się w to zainwestować, bo zawsze ta postać jakoś lepiej się sprawuje podczas gry. E, można tutaj, jest zakładka Characters, czyli można wnioskować z tego, że będzie można wybrać różne rodzaje postaci, jak widać zresztą tutaj na tym małym obrazku. E, pewnie będą te rodzaje postaci. W każdym razie nie jestem pewien do końca, więc nie będę się tutaj na ten temat wypowiadał. E, Map Management, do końca nie wiem, co to jest. Na razie jesteśmy na serwerze Beginner i tutaj wam pokażę mniej więcej, jak wygląda sama gra. E, dlatego, dlatego widzimy się za chwileczkę, jak już dołączę do gry, bo wydaje mi się, że tutaj jest wszystko już, do, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Także widzimy się za sekundę. I już jesteśmy w grze, jak słyszycie, dźwięki, dźwięki w tle są takie japońskie. Em, Graficznie może gra nie powala na, na łopatki, niestety, albo stety, no ale trzeba się było to spodziewać. I na pewno wiele z was już ma skojarzenie e, z inną grą, która wygląda jak kwadraciki i jest bardzo popularna, e, dokładnie z Minecraftem. Myślę, że na tym mniej więcej chcieli się jakoś tam wzorować troszeczkę twórcy. E, niestety jest parę upierdliwych rzeczy, jeżeli chodzi o rozgrywkę w samej tej grze. E, mianowicie między innymi to, że czasami broń się nie przeładowuje, no ale jest to closed beta, na razie mi nie idzie zupełnie. E, jest to na razie closed beta, więc można się spodziewać tego, że niedługo te wszystkie błędy zostaną wyeliminowane. Chyba że tak to ma wyglądać, że musimy e, reloadować tylko i wyłącznie manualnie samemu, e, bo, bo już wiele razy spotkałem się z taką sytuacją, że mi się skończyły naboje i, i no musiałem przeładowywać ręcznie. O Jezus Maria, ale wpadłem. Nie znam kompletnie tej planszy niestety. E, w każdym razie na pewno daje nam ta gra dużo, dużo, dużo możliwości, jeżeli chodzi o tworzenie pos-, e, map. E, pokażę wam z dalszej części filmiku czemu. E, aczkolwiek... Oj, udało mi się go zabić? Nie. Uuu. No niestety, tutaj mi się nie udało. I myślę, że tamtego kolegi też nie zabiłem. Na razie idzie mi wręcz cudownie, jak zawsze, gdy nagrywam w F P S-y. <laughs> W każdym razie, no jest to jeden z trybów gry, jest to zwykły deathmatch, z tego co mi się wydaje. Tak, dokładnie, jest to zwykły deathmatch. E, jest, e, parę różnych trybów gry. Pokażę wam później jakich, e, za, za sekundkę. Na razie chciałem wam pokazać mniej więcej, jak wygląda sama, sama rozgrywka i jak wyglądają mapy mniej więcej graficznie. Naprawdę, na pewno można <clears throat> tutaj mieć pewne podobieństwa z Minecraftem, które no muszą, muszą, muszą się pojawić, no po prostu muszą. E, Jest zadziwiające to, że jest naprawdę coraz więcej gier, e, które są w takiej grafice klockowej. Myślę, że wszyscy próbują jakoś tam, e, polecieć na, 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 ojej, ja nie, za chwilę się zakręciłem, na popularności Minecrafta, e, aczkolwiek wychodzi im to z różnym skutkiem. Ta gra, muszę wam powiedzieć, że moi, mi sprawia naprawdę wielką frajdę, jeżeli chodzi o granie, co jest zadziwiające, aż może graficznie nie powala na kolana, ale gra się naprawdę przyjemnie. Taki jest... I to jest moim zdaniem idealna gra do grania sobie tak raz na jakiś czas, wejść sobie do gry, właśnie kupić bronię na, na jeden dzień, bo to dużo kasy tam nie zabiera i, i się wtedy pobawić. E, plansze dają nam naprawdę, wow, <clears throat> dużo możliwości. Jedynym błędem, który, który, który zauważam i który mnie <laughs> czasami bardzo denerwuje, e, jest to, że głowy postaci są naprawdę ogromne, a jest bardzo trudno trafić headshota. Autentycznie naprawdę ra-, udało mi się trafić headshoty, nie wiem, może dwa razy czy trzy. Ale zaw-, zawsze staram się celować jednak mimo wszystko w głowę. No a tu jednak wielkie głowy to nie wszystko. <laughs> E, jak widać, wow, ten koleś ładnie kampi. Staram się go tutaj dobić, ale mi coś nie wychodzi. Więc użyjemy granata. Z granatami trzeba naprawdę mocno uważać, ponieważ jak za długo się je przytrzyma, to one niestety wy-, mogą wybuchnąć nam w ręku.
E, bardzo fajną rzeczą jest to też, to mnie rozbawiło i to naprawdę bardzo mocno, e, jest to, że pierwsza mapa, w którą grałem, to było odwzorowanie The Dusta dwójki z Counter-Strike'a i naprawdę, jeżeli można było tam <laughs> było zagrać na podkładanie bomby, to mamy tak naprawdę Counter-Strike'a w formie klockowej. Także można, można. To jeżeli chodzi o rozgrywkę, no to mniej więcej jest na tyle, na tym to mniej więcej polega, tak to ma wyglądać wszystko i... No i więcej tutaj naprawdę, tak naprawdę nic nie zrobimy. No, gra jest prosta, nie można kucać, można tylko sobie zwolnić, chodzić. Jest to taka tak naprawdę strzelaneczka w bardzo prostym stylu, aczkolwiek moim zdaniem w fajnym wykonaniu. I teraz wam widzimy się za sekundkę i pokażę wam, jakie są tryby gry. I jeżeli chodzi o tryby gry, to mamy standardowy Team Deathmatch, Survival, e, to do końca jeszcze nie wiem, co to jest, ale wydaje mi się, że po prostu to jest tak naprawdę gra, w której ostatnia osoba na planszy wygrywa, nie ma odradzania się i tak dalej. Capture the Flag, który jest moim zdaniem troszeczkę dziwnym trybem, znaczy nie spotkałem się z takim rodzajem Capture the Flag. Otóż ma, e, flaga jest na samym środku planszy i musimy ją złapać i przeprowadzić do bazy przeciwnika. Czyli nie, nie zabieramy flagi z bazy przeciwnika do siebie, tylko jest jedna, jedna flaga, którą albo my, albo drużyna przeciwna musimy do, do, swojej, do swoich baz odstawić, znaczy do baz przeciwników. Blast jest to typowy właśnie bomb site. E, właśnie to jest ta plansza The Dust dwa, Brick Force Dusty. E, jest Assault, jest Warehouse, jest różnorodność map, moim zdaniem e, bardzo fajna. E, jak widzicie, tu jest opcja Edit Map, która nie jest na razie wspierana na tym kanale, ale jest wspierana na innym kanale, który nazywa się Map Edit. I już na niego wchodzimy. E, jak widzicie, to jest stworzone dużo więcej map, wszyscy grają sobie pojedynczo. My stworzymy sobie mapkę i teraz wybieramy sobie, jaki chcemy rodzaj nieba. My wybierzemy ten, jaką chcemy rodzaj planszy, powiedzmy, że taką. Wpiszemy sobie hasło bla, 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 nieważne, coś tam wpisałem. Wybierzemy sobie taką planszę, klikamy o ten, a, enter, blach, będzie się nazywała blach. I stworzymy sobie tą mapkę i pokażę wam, o co chodzi z trybem tworzenia. I spadamy w dół. Jak widzicie, nasza broń troszeczkę się zmieniła. Otóż mamy, jest to taka moim zdaniem wiertarka i mamy tutaj otwarte pole, na którym możemy tworzyć swobodnie plansze, a potem się z nimi, nie, się nimi dzielić z, ze znajomymi i z przyjaciółmi. E, właśnie nie wiem do końca, na jakim, na jakim, na jakiej zasadzie ma działać to udostępnienie map, czy potem będzie można je ściągać i wrzucać sobie na serwery, żeby inni gracze mogli je ściągnąć e, i, i żeby te serwery takie publiczne właśnie opierały się na tych mapach. Bardzo by to było fajne, możemy sobie tutaj tworzyć te klocuszki, stawiać, stworzyć jakieś fajne budowle. Jest to moim zdaniem bardzo fajny system. Jak widzicie, no, ilości klocków nie mamy zastraszającej do wyboru, a powód jest dość prosty, który za chwilkę wam pokażę, już na sam koniec.
Także tak wygląda tryb budowania. Niszczymy, tworzymy klocki, możemy tworzyć jakieś domki i tak dalej. To jest bardziej tryb właśnie minecraftowy, tylko tutaj nie umrzemy od wybuchu creepera. Także za chwilkę się widzimy, jak już pokażę wam, czemu mamy tylko tyle klocuszków. I w zakładce sklepu mamy taką za- zakładkę Special Items. I jak widzicie, tutaj dopiero możemy wykupić inne klocki, których będziemy mogli uży- które będziemy mogli używać w rozgrywce. Klocki dekoracyjne, kolorowe, albo całą paczkę tych wszystkich klocków. One mają oczywiście swoją cenę, możemy wykupić na siedem dni, na trzydzieści bądź na jeden dzień. Jeżeli ktoś się pała tworzeniem plansz, to na pewno są to, jest to, jest to dobry zakup dla takiej właśnie osoby. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje pierwsze spojrzenie na Brick Force. Jestem pozytywnie zaskoczony, bo naprawdę gra sprawiła na mnie w miarę fajne wrażenie. Jest to taki przyjemny, lekki shooterek, w którym możemy sobie pograć i nie martwić się o to, że nasz komputer go nie udźwignie, bo na pewno nie jest to graficznie wymagająca gra. Jest bardzo fajna i... I to myślę, że jest na tyle. No tak naprawdę sami ocenicie, jak albo zagracie, albo ocenicie po wyglądzie tego filmiku. Co, to, co wam pokazywałem, graficznie może odstraszać, może nie odstraszać. No to już zależy od was, co wam pasuje. Mi się gra podoba. Myślę, że w nią będę grał raz na jakiś czas. Na razie jest closed beta, więc nie wszyscy mogą się do niej dostać, ale czekam wytrwale na datę premiery open bety, albo na to, żeby w końcu zaczęli wpuszczać, ojeja, albo żeby zaczęli wpuszczać, przez przypadek wszedłem do czyjejś planszy, albo żeby zaczęli wpuszczać innych graczy. I w tym momencie ja się żegnam. Do usłyszenia.